Siemano widzowie. Dowiedziałem się właśnie, że Łukasz wrócił. Podobno wszystko, sytuacja jest opanowana. Tam słyszałem, że niby się dogadali i że to nie on zarąbał tego psa, tylko Sabina. Sabina uciekła od niego z tym psem podobno. Więc jadę, dopóki wiem, że tam jest. Mam nadzieję, że jest. To jadę, żeby to wyjaśnić. I zaraz będziecie wszystko wiedzieć.
No widzowie.
Jak to, Łukasz, jest? Wytłumacz widzom, bo przecież mi nie dają spokoju. Ja słyszałem, doszły do mnie w ogóle te, że kradniecie psy i przerabiacie je na smalec.
Nie, właśnie nie. Chodzi o to, że Sabina ukradła psa. Jest już, bo widziałem, byłem.
Jest wszystko w porządku.
Czekaj. Nie, daj mi powiedzieć.
No gadaj.
Jest pies już na posesji, bo byłem z taką panią.
Ta? Ta?
Także
Ta?
Pies jest dodany już?
Ta?
tak, jest tam tak samo, zrobić zdjęcia, wszystko i po prostu jest wszystko ok.
Ta? Ja? Ta? Chciałbyś. <laughs> A ty kurwa, chciałbyś.
Nie rób sobie, Łukasz, problemu. Jak jesteś bezdomny, to potrzebujesz kasy, coś to podbijaj, kurwa, ci dam, a nie kradnijcie psów, bo to nie jest, wiesz.
Łop.
Nie, ja nie ukradłem tego psa, tylko wiem, ja nie
Pies to pies, kurwa, wiesz, o co chodzi.
Ale Łukasz nie wie, gdzie mieszka.
chciałem, ja nawet nie wiedziałem, że ona ukradła tego psa, ale jest pies na posesji, bo dzisiaj byłem z panią, poleciałem specjalnie z Kauflanda poleciałem z taką panią blondyneczką i jest pies na posesji.
Ja mu ino pokazuję. Co ci? Do roboty jedziemy. Kurwa, mnie już wkurwia. Nie.
A gdzie oni, skąd ona go widzą?
Tam na, jak się to nazywa, na...
A ty kurwa. A ty kurwa, widzisz? Cwaniaku, widzisz?
Wysiadaj to.
Ja ci wytnę.
Kierocińskiej?
Czekaj, kurwa, bo mi nie da się skupić, ej!
Kierocińska?
A ja się z nim lubię zabawić.
Nie. Na Kaszej.
Aha. A po co jej ten pies niby był?
Nie wiem. Bo ja by nigdy, nigdy w życiu...
No i co? Widzisz? No i co?
Ej!
I gówno, Grzesiu, zamknij się.
Grzesiek!
Zamknij się na chwilę, Grzesiek.
Kurwa, przyjebę w nogi, to zobacz.
I ja poszedłem spać na garaż.
Już mi nogi śmigają.
Zamknij japę na chwilę.
Pojechaliśmy, byliśmy z Sabiną, kurde, na Zagórzu i ją zwinęli.
<laughs> Ty wariacie stary. No, no, no.
Tak? Gdzie?
I nie.
Poszła siedzieć?
Poczekaj, poczekaj. Ja ci dam.
Chodzi o to, że zwinęli ją do wyjaśnienia. Ja z tym psem się ten...
Poczekaj.
Ja tylko...
Ja też wygram.
Długi! Długi! Przestaniesz?
A?
Medek!
Chcesz? Nie dzisiaj. Ja będę trzeźwy. Odwal się, kurwa, bo ci przyjebę.
Dobra, Grzesiu, uspokój się już.
No.
I ja poszedłem spać na garaż. Ona przyszła z tym psem.
<laughs>
Pojechaliśmy na Zagórze, tam ją zwinęli i po prostu ja z tym psem zostałem. Szukałem jej, kurde, Klimontów, później jedynka. Możecie nawet się Państwo zapytać serdecznie. Nawet pokażę twarz.
Ty masz szczęście, jakby nie ja.
Dajże spokój.
Jakby nie moja rodzina na Kierocińskiej.
I po prostu ja tego psa nie ukradłem.
O?
Co, spaliście tam wczoraj?
No tak.
Tak.
Nikt nie przyszedł?
Nie.
Nie, nie mam prawa.
No.
Ja powiedziałem widzom, że ja nie chcę być mieszany w
Nie, siostrzeniec
No.
żaden kurwa
załatwił.
Nie.
kradzież psów, bo
Nie, naprawdę, naprawdę ja tego psa nie ukradłem.
Siostrzeniec załatwił. Siostrzeniec i siostra załatwiła.
Ja naprawdę poszłem tylko po wodę psu, żeby miała co pić.
Nie, on nie ma racji. On nie wie, kim ja jestem.
wiesz, jak to jest, Łukasz, to się tak mówi, nie, żeby sobie nie strać pod własny ten, bo
Po własny dach.
No.
no, bo narobisz sobie problemów, wiesz, i po co ci jakieś ucieczki stąd, nie będziesz mógł tu chodzić, bo cię będą ścigać.
Dokładnie. No. To widzowie, to nie ja, naprawdę. Dzisiaj blondyneczka mi pokazałem jej, jest ten pies z powrotem na tej posesji
<laughs> Jedzie? Ty kurwa, ja cię ty.
Kurwa, gałganie.
i są zdjęcia porobione.
Widzowie, pies jest oddany, to już żadnego kradzieży psów już nie będzie.
Ja byłem smykiem kiedyś.
Nie, nie będzie. Bo ja naprawdę nie ukradłem żadnych psów.
Jak się chce zarobić, to albo na złom, albo do pracy pójdziemy i tyle.
Tak.
Co nie, Grzesiu?
Dokładnie, tak.
No, ty to chłopie mnie tak kurwiasz, że
Oczywiście.
<laughs>
Ej, ja ty grubasie.
na rąbańcu zostaw mnie, chłopie.
Co to ma znaczyć, że dzisiaj siedziałeś w aucie? Nie swoim?
A co to?
Ja, jego.
No ale no i co, że jego, a twoje to jest pozwolił ci usiąść?
No i co? A, Robert mi zawsze.
A ty dopczyłeś kiedyś?
Nie dotykaj mnie już.
A ty też wiesz? <laughs> To nie dupzył.
Zaraz to ty nie będziesz dupcą, jak ci jeszcze normalnie
Tak.
A słyszałeś ten?
wdziąsło.
Chyba się pojebało.
Grześka wczoraj czy przedwczoraj?
<laughs>
Że już nie pije.
No, nie piję.
Ostatnie piwo, kurwa, ty.
Tak, no, on sobie go.
Ja.
A wiesz, Grzesiu, że ja cię nie wezmę na hotel ani ten Łukasza też jak hotel za to, że nie będziecie pić.
Grzesiu! Grzesiu!
Nie, wiesz,
A on mi obiecał i dalej pije, więc będziesz kurwa spał w zimę tu.
Nie będę pił.
ale
Grzesiu!
Ja pójdziemy do roboty,
wiesz co ja robię? Potrafię robić?
Co?
wiesz, że moment przestaje.
Przesuń się trochę do tyłu, bo nie widać cię, bo podchodzisz za blisko.
Ej, Grzesiu!
Moment przestaje.
Jak się nazywa ta gra, co stawiasz piłkę i kopią?
Robert, wiesz, i jest.
Rugby?
<laughs> Raby.
Rugby?
Piłka nożna.
Zagramy w rugby? To patrz! Nie ma picia!
A ja zaczynam. <laughs>
A ja se pójdę.
Drugi daj szugę.
A ja se pójdę, bo tam zostanie. A ja se pójdę.
Ja mówię, co on chce kopnąć, ty, bo ja nie widziałem.
Drugi daj szugę.
Patrzę, biegnie za tą, a nie wiedziałem, co ty chcesz. A nie pal teraz, bo będę miał ogranicznik, poczekaj chwilę. Skończę to sobie zapalisz.
No.
Wziął to. Nie, nie ma nic. Patrz, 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 jak chodzi.
Chodź, wkurzony.
Jaki kurwa.
O! Grzechu!
Dawaj papierosa, ty.
Nie mam! Ostatniego mam!
Kurwa się.
Ale ktoś tam podobno rozwalił ten garaż.
Nie, naprawdę. Tak, no właśnie.
Chłopie, tak ty mnie nie złapiesz.
Nie, bo ja wtedy byłem,
Nie podchodź do mnie, Grzesiu.
Co nie?
bo...
To gdzie jest teraz aktualnie Sabina w tym?
Szczęście, że mam bojnik
Na
Co?
pierdolony.
komisariacie?
Nie, co ty?
To co, gdzie? Uciekła znowu?
Nie, wkurwiłem wczoraj się wkurwiliśmy na siebie.
No.
Nie?
Mhm.
Rozumiesz? I kurwa powiedziała, że już nie chce być ze mną, że już się nudzę, kurwa tego.
Ale ty chujem jesteś.
A wiem, że gdzie poszła?
Bo mi rozjebałeś piwo.
Bo wiesz o co chodzi?
No i dobrze, następne masz w kieszeni, to ci też rozwalę.
Nie mam.
Bo jest zimno, nie?
No.
Nie mam nic.
I poszła na Rasolicką do Węgrzyna.
Nie mam nic.
Do ogrzewalni?
No i dobrze.
Nie, do domu.
Tak? Do kogoś?
Tak, tak.
Ja opiera się o ten samochód, to ci przyjedę.
Tam, pamiętasz, jak my byliśmy wtedy, co poszliśmy po tą gorzołę?
No.
Na Jarosławską?
A?
Co tam?
Chciałbyś.
Tylko że troszkę dalej.
Oj, Grzesiu, Grzesiu.
No.
Idź co tam.
Chciałbyś.
Ja ostatnio byłem po was w garażu też, kurwa, patrzyli się na mnie jakiś, kurde, wiesz, tamten i ja powiedziałem, ja nie chcę sobie robić problemów o jakieś psy, bo mnie mieszają w to.
Mhm.
Ja mówię, co mnie to obchodzi? To, że tu was,
Nie, już jest załatwione.
to, że was tutaj nagram coś, ja nie wiem, co wy robicie poza kamerą, no was nie będę pilnował.
Nie, już jest załatwione, bo byłem dzisiaj z babką. Pies już jest na posesji, także
Załatwił, powiedział mu, że załatwione.
pani wie wszystko.
No na pewno napisz.
Nie odzywaj się, bo nie wiem.
Kurwa, kurwa, przecież byłem, debilu jebany.
A nie wiem, kto załatwił.
Ale
Mój siostrzeniec załatwił,
debilu byłem,
Dobra,
że mamy spokój.
byłem.
pani napisze ten komentarzu, jak będzie to oglądała na pewno.
Aj.
No, także byłem z kobietą.
Córka była u mnie dzisiaj.
Tak?
Była.
Kurwa.
Czekaj, Łukasz.
Znalazła nas, spytaj się go.
Była?
Jezus.
Spytaj się go, o Jezus.
Była?
Dała ci ciuchy?
Tak, tak, nie, koc tam zostawił.
No.
Rzeczy ci dała? No to bardzo
Tak.
No i co?
dobrze, to mnie cieszy.
I co? W końcu przyszła oczywiście gratulacja, ale co zobaczyła?
Córka jest córka. Bo płakała się.
No.
No. I co zobaczyła?
Ja też.
Nędzę?
Aj, nie wkurwiaj mnie. Robek, no. Nie wkurwiaj mnie.
Najebany, kurwa.
Teraz nie on płacze, tylko alkohol.
No, dokładnie.
Nie.
Widzisz, po tylu latach, czy nie wiem jak tam ten przyjechała córka i co?
Nie.
A ty najebany.
No właśnie, tobie.
Łukasz, mówiłem ci nie pal. Dobra, już. Idź na bok. Ten się popłakał, po.
Grzesiu, szczęśliwy byłeś, uszczęśliwiłeś się, jak córka przyszła?
Bo musiałem.
Nie, uszczęśliwił się, naprawdę.
O,
Powiem ci, że...
To teraz zrób to dla swojej całej rodziny i przestań pić. I się ogarnij, a nie.
ja będę z Robkiem robił, to przestanę pić. Bo wiem jak jest. Wiem jak jest.
Nie zrobić?
Ty tam na ucho nie strzelaj.
No nie patrzę, kurwa, tylko na krzyża, kurwa.
Ty. Dobra, tam pierdol, pierdol, się posłucham. No. Nie pierdol, dorobka, bo ja go więcej znam niż ty.
Nie pierdol, nie pierdol. Tak?
No tak.
Co to jest?
A i chujowy znak.
Tak?
Dla ciebie. Dla ciebie. Dla ciebie jest chujowy znak.
Dla mnie to jest... Nie dla mnie.
No.
Trzymaj to sekundę, ja muszę.
Co, płakałeś przy córce, czy nie?
A ona popłakała, ja popłakałem.
No i widzisz? I co zrobiłeś z siebie?
Nie wyzywając cię ani nic, ale zrobię z siebie syf.
Popłakała mi się. Ale przyjechała.
A co?
I będzie dbała o mnie.
Sobie to
Powiedziałem, gdzie jestem.
No to co z
Córka zawsze będzie dbała o mnie. Pamiętaj.
Ale jest.
Jak się czujesz z tym, że córka przyszła w końcu do ciebie?
Szczęśliwy.
Tak?
Bardzo.
To bardzo dobrze.
To co powiesz teraz?
Co byś chciał powiedzieć teraz córce?
To co? Dziękuję, córeczko, za wszystko.
Jakbyś się zmienił, przestał pić tak u mnie 8 miesięcy, to byś...
Ona wie.
No.
Ona wie, żebym wrócił. Ona wie, żebym wrócił, bo mnie potrzebują. Ja wiem o tym, bo czuję to po córce.
Dlaczego ci potrzebują? Dotarcia krzanu?
A do dupy tam pierdolni.
Nie.
Widzisz, Grzesiu, zmieniłbyś się, to by córka z tobą normalnie rozmawiała, wszystko by było okej.
Widzowie, ja nie okradłem tego psa.
Ale ładnie rozmawiała, spytaj się go.
Pani blondyneczka była...
Grubasa, spytaj się.
Czekaj.
No co, grubasie.
Bo chcę powiedzieć coś.
No, grubasie.
I po prostu była ta pani, widziała tego psa, jest już na posesji.
Aha. Jest w porządku, no.
Także jest w porządku. Czy możemy ogólnie se spać tam, czy nie?
No, jakbyś ty nie jakbym ja nie załatwił, to byś chuja załatwiłbyś.
Ktoś tam drzwi wyrwał, tak? Też widziałem.
Tak, drzwi są wyrwane, ale jak coś, czy będzie wszystko w okej.
A byś miał wpierdol jak u zęby. Tylko masz, no, szczęście. Bo mnie tam znają.
Oj, Grzesiu, co ty żeś zrobił ze sobą? Tyle miesięcy nie piłeś.
I ty kurwa,
Gałganie! Słuchasz mnie?
co? No?
Co żeś zrobił ze sobą?
Ile on wypił dzisiaj?
Nie, no ile wypił?
Co żeś zrobił?
Mało wypiłem, mało jem, bo
Tak, ledwie gada.
Nie, no trzy piwa.
nie mam czasu jeść. Jem, bo jem.
No bo to jest to właśnie, że ty nic nie jesz, a chlejesz jak głupi.
Jem, jem.
Tak, jesz.
A jak nie? Spytaj się Łukasza. Jemy.
No.
Jeszcze w garażu mamy.
Nie.
Jak ty chłopie już, chłopie, ty to zaraz klękniesz, to będziesz spał.
Nie, dzisiaj. Nie, dzisiaj ten.
A, dupa jak.
Kurczaka, pół kurczaka zjadł.
No tak, już taki ma stan.
A. A?
Bo zarobiłem, znaczy ja wyżebrałem, bo on to kurwa jak.
Oj, Grzesiu, Grzesiu.
A.
Nie jest ci zimno, Grzesiu, w tej kurtce damskiej?
Dalej papier. A skąd jest damska?
Bo widzę.
Robert, będziesz miał jakąś kurtkę, taką zimową?
O, tam mam.
Ale na jutro.
Córka mi przyniosła.
No dobra.
Bo dzisiaj nie mam czasu.
No nie wiem, bo trzeba ogarnąć ten, słyszysz?
Nie, córka mi przyniosła.
Trzeba tam ogarnąć ten garaż.
No.
Bo ja mam tam wstęp już, także wiesz.
Ja wiem, że masz wstęp.
Nie?
<laughs>
Nie, ja się dowiem jak... Cicho!
Ej, ty kurwa, ty wariacie,
Ja się dowiem, jak będziesz miał wstęp normalnie, to
Nie, normalnie mam wstęp już.
ty kurwa.
wtedy tam ogarniemy i tam zostaniecie, ale jak będziesz sobie robił brudy pod własną dupą, za przeproszeniem, to
Nie, właśnie nie. Mam wstęp, bo gadałem z tą babką.
Ta?
I ten, byłem, no, przecież byłem pokazać go psa i jest ta.
No i co? No i przeprosiła mnie.
I jest
Grzesiu?
No.
Grzesiu?
Saba na miejscu, nie?
O cygana mnie przeprosiła, bo cygan chciał mnie
Grzesiu, słuchaj mnie teraz uważnie.
Jest Saba w domu, tylko że
pobić, a już mnie nie pobije, bo mnie
Grzesiu,
porobili zdjęcia,
przeprosili.
słuchaj mnie teraz uważnie, co ci powiem.
O. Ty nawet nie wiesz, kurwa, ja jestem pijok, dobra. Ty nie wiesz, jakie mam znajomości.
ale nie.
No ale możesz mnie znajomości, słuchaj mnie, gałganie.
No to się odpierdol. Kurwa, to się odpierdol.
Co zrobił? Słyszysz? Słuchasz mnie?
Jak nie wiesz.
Słuchasz mnie?
Dobra, idź tam.
Nie, nigdzie nie
Co zrobiłeś?
nie mów do niego, przecież nie dociera nic do niego, chłopie.
pójdę, nie będziesz mi rozkazywał.
Co zrobiłeś, jak się dowiedziałeś, że zostajesz dziadkiem?
Co?
No.
Szczęśliwy.
No i taka wasza rozmowa jest.
No, szczęśliwy. Chuj, bo i tak gadka.
A jaki mam być?
Nie.
A zjadłeś to, co dostałeś i wypiłeś?
Pani dobrze wie o tym, że pokazałem sobie zdjęcia i po prostu chcę mieć spokój w tym garażu i chcę spać.
A? Tam zostało. Wszystko tam pod kaflem. Będziesz miał spokój.
Naprawdę bardzo państwa proszę.
Jej, żeby spokój. Wiesz co? Wiesz co? Wiesz co?
Nie, nie.
Gówno wiesz. Gówno wiesz.
Zaraz się będą bić.
A strasznie, ja go za bardzo lubię, tego wariata.
<laughs>
I gówno wiesz.
A ja ci nie przytulę, kurwa, chuju.
No to chuju nie mnie nie przytulę i odejdź ode mnie, nie pierdol.
No. Pierdol się, kurwa, palecie.
Dobra,
Pan to jesteś ty.
może przyjdę jeszcze do... Będziecie dzisiaj na garażu?
No.
No. To tam trzeba ogarnąć, kurwa, najpierw, kurwa, wiesz.
Tak, na garażu. Tam jest spokój.
A dzisiaj to nie, ale dzisiaj przyjdę.
Jest załatwione. Robert.
Może jakieś kołdry przywiozę. Macie.
Nie,
Córka mi dała.
jak coś te jakieś, kurwa, ten piłę. Bo mam takie, wiesz, te dechy, nie? Żeby to poukładać, wiesz, w element, nie? Żeby ten garaż, kurwa, znaczy garaż, kurwa.
Córka mi dała kotę to.
Chodzi mi o to,
Kanał.
Przyszła.
Kanał.
kanał, no, żeby zajebać, nie?
Ta starsza blondyneczka. Ty kurwa wariocie. A ty Magda.
Jak ma na imię? Jak ma na imię? No właśnie.
Nie Erka, Magda.
Wiem, bo ja wszystko wiem.
No ty gówno wiesz. Nie odzywaj się. No nie wywisuję.
Dobra, widzowie, przepraszam za wszystko. Nie przepraszam za tą szmatę.
Przepraszamy za wszystko widzowie i trzymajcie się.
I ja jej ukradłem tylko psa i dzięki, że i wszystko ok. Oglądajcie moje filmiki i będę się kamerował.